We are the world. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. There's a choice we're making. We live in our own lives. It's true, we make a better day. Just you and me.
Przy tobie czułem się jak u siebie. Mogłem zmienić ten świat, dziś tęsknię. Czy też tak masz? Pamiętasz nas jak wcześniej? Jak wcześniej, daj mi znać.
Słuchajcie, zaśpiewałem Mogłem zmienić ten świat, ale prawda jest taka, że wszyscy możemy go zmieniać na lepsze, zarówno dla nas samych, jak i przyszłych pokoleń.
Bo jak nie my, to kto? Bo jak nie my, to kto? Bo jak nie my, to kto? Jak nie my, to kto? Bo jak nie my, to nikt tego lepiej nie zrobi tu.
Słuchajcie, dzisiaj jest specjalny festiwal, nazywa się on Earth Festival. Dbamy tutaj o naszą planetę i powinniśmy o nią dbać każdego dnia. I wydaje mi się, że ta idea i ten festiwal zasługuje na nagrodę, więc od nas otrzymuje
złoto! Daję słowo, wszystko było po coś, to co traci kolor, zamienimy w złoto, reszta jest historią. Wszystko było po coś, to co traci kolor, zamienimy w złoto, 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 o, o, o.
What can I say?
What can I say?
Rząd australijski na listę zagrożonych gatunków wpisał aż 110 z nich i przeznaczył 30% kontynentu jako strefę ratowania tych gatunków. Mają po prostu super plan.
A jakie ratunkowe plany ma nasz kraj? Zatruta Odra, bezmyślna wycinka lasów, palenie w kopciuchach, wszechobecny plastik. Żyjemy zdrowo, nieprawdaż?
No ale wróćmy do Australii. Australia chce uniknąć swojej drogi do piekła, czyli Highway to Hell.
Highway to hell. Nie słyszę! Highway to hell. Uniejów! Highway to hell. I'm on a highway to hell. Głośniej! Highway to hell. I'm on a highway to hell. I'm on a highway to hell. I'm on a highway to hell. Dzięki wielkie!